Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Mafii dwa. E, moi drodzy, w poprzednim e, Joe dostał niezłe lanie od Vinciego, a my musimy teraz spłacić Joe. No, dzieje się, dzieje się naprawdę dużo. I kiedy to się skończy, nie mam pojęcia, bo wpakowaliśmy się w niezłe gówno i trzeba to powiedzieć szczerze. Znaczy, ja się pakowałem, ja nie miałem wyboru. Nie dali mi wyjścia i trzeba teraz spłacać wszystkie długi, bo nic nie zrobiliśmy, oberwaliśmy. Joe oberwał, ja też w sumie troszkę dostałem, no ale ja, że Vito oczywiście, mówię w takiej, w takiej osobie. No ale teraz mam nadzieję, że wszystko już powoli, jak przynajmniej spłacimy Bruna, wszystko się ułoży, już jest, jak widzicie, ciemno, tylko że mam nadzieję, że zdążymy ten... Fuck, mam nadzieję, no, mam nadzieję, że zdążymy to oddać i nie, że bez problemu wszystko zabierze. dwadzieścia siedem tysięcy zdobyliśmy w jeden dzień, ciekawe, e, ciekawy jestem. Czemu in, inaczej się tak nie daje? Lalalala, co ja mówię? Jak, jak Joe to zdobył? Nie! Co ja zrobiłem? Dobra, trudno. Zanim dojedziemy, to nas zgubią. O, oni są dość wolni akurat. Więc, więc spoko, my wychodzimy na prostą, szybko. O, fuck. To był zły wybór. To był zły wybór, bardzo zły wybór. No cóż, będziemy musieli jechać pod prąd. Przynajmniej na chwilę. Ale, może, o, szybciej zwialiśmy policji przez to. Może nie powinienem się tak rozpędzać, bo światła mi tu świecą. Wow, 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 co ja robię, co ja robię? Co ja robię, co ja robię? Fuck. Ale dobra, na razie się udaje. Jakoś przy... Wow, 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 wow. <laughs> Jakie to jest... Co ja zrobiłem w ogóle? Czekajcie. Tutaj pojedziemy sobie. Powinno się udać. Co taksówka? I... Pięknie, pięknie. <laughs> Dobra, totalnie nie było to w moim zamyśle, ale po prostu pomyliłem drogi, nie wiedziałem, że tam nie ma żadnego zjazdu i musieliśmy sobie poradzić. Jadąc drugą stroną, ale przynajmniej moment fajnego jeżdżenia. Wow, zarzuca mną strasznie. Okej, Bruno, gdzie jesteś? No, to było tutaj, okej. Jesteśmy na miejscu praktycznie. Prawie na miejscu. No. Dobra, powiedzmy, że dobrze zaparkowałem, nie? Czekajcie, chyba tu się szło, prawda? Chyba tak. Pyk. I oto nasza chwila prawdy.
Hey, I need to see Bruno.
Got the money?
Yeah.
Come on in, then. You're lucky. We were just about to leave.
<laughs>
Good evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline?
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications.
Może to on?
Yeah, we did.
I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success?
You got your money, right?
Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down. The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money?
Ja.
Sorry, Bruno. That's none of your business.
Ah, uh, thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name.
Vito.
Vito who?
Vito Scaletta.
Eh, Scaletta. I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was.
O, o.
His poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
<laughs> Your father. Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you. If you ever need a loan, you know where to find me.
<laughs> Sure.
Myślałem, że mu strzeli w łeb, <laughs> tak szczerze mówiąc. O, rozdział piętnasty, a pod tytułem Per Asp... Per Asper... Aspera ad Astra. Ostry Bay, czyli w naszym mieszkanku dwudziestego piątego września.
I couldn't sleep. Things were bad. And they were only gonna get worse. The truth was gonna come out sooner or later. And then we were gonna have Falcone after us along with the Chinese and Vinci. This wasn't how I imagined it when we were starting out. I dreamed of money, cars, women, respect, freedom. I guess I ended up getting all that, more or less. But along with it came prison, living in constant fear, and the blood of my friends. I ducked it as long as I could, but it was finally catching up with me. It was all just a matter of time.
Oh. Joe? Czy nie Joe? Już idziemy.
Yeah, hello.
Vito. Yeah, it's Eddie. Uh, listen, I need you to...
Let me guess. You need me to come by right away, and I should bring a gun.
For once, I don't. <laughs> Yeah, Carlo wants to see you over at the planetarium.
Did he say what it was about?
Nope. Uh, better head over there now, though. Uh, don't want to keep the man waiting. <laughs> Yeah, see you, Vito.
Planetarium. No dobra, czekajcie. Mamy jakieś ciuszki fajne. Weźmy, jak, jak mamy się z Carlo spotkać, to lepiej, żeby ładnie wyglądać. O, jaka pogoda jak pod psem. Co jest?
Mister Scaletta, can you get in, please?
Hey, old man, what are you doing back?
Just get in the damn car. Now.
And you are...
This is our friend, Mister Chu.
All right, so what the hell's going on, Leo? What is this?
This is about you. You fucked up good, didn't you?
O kurde.
Started a fucking war.
Got no idea what you're talking about.
Don't fuck with me, boy. I've probably forgotten more about this business than you'll ever learn. Half our guys are dead, half of Mister Chu's guys are dead, and now the feds are breathing down everybody's necks. Because of you.
Leo, listen.
You listen. If it wasn't for me, you would have already been taken care of. So you're gonna listen to what I have to say, and you're gonna listen good. What you did in Chinatown, that was because of that cocksucker Henry, right? You know who he was working for when he died?
You mean when he was butchered?
He was working for the feds. He was a fucking rat. That's why Mister Chu's people did what they did. And that's why the feds are going after Carlo now. But I don't forget my friends, Vito. You did for me, so I did for you. I called in a few favors. Got you one chance to make this right.
Okay, I'm listening.
You're gonna get rid of Carlo. It was all a favor.
And if I refuse?
You die. Frank and the rest of the commission want you dead. So does Mister Chu. And to top it all off, you vouched for a rat. You think Carlo's gonna let that slide? You're a dead man walking.
When?
Now, every minute we wait is another minute we give to the feds. He's holed up at that observatory of his. You know something's up. Carlo Falcone is a lot of things, but stupid ain't one of them.
All right. Stop the car.
Remember, kid, this is your last chance.
No to się porobiło. Wow, wow, wow. Naprawdę. No bierzemy pierwszy lepszy samochód. Nie będę wybrzydzał teraz. Wysiadka, mój drogi. No nie chcę się stąd bić. A, policja coś słyszała? Mam nadzieję, że nie zdążymy odjechać. Zdenerwował mnie, jestem zdenerwowany teraz, bo to, co się dzieje, mnie zestresowało. O matko, muszę zabić Carla Falcone. Co? Aż tak szkoda mi go nie jest, ale i... A, mam na... I tak ciężka sytuacja, bo Vito będzie musiał się ukrywać, zresztą tak samo Joe będzie musieli się ukrywać, bo w tym mieście i tak nie ma już czego szukać tak naprawdę. Jak tylko... Jak tylko zabijemy Carla, co na pewno nam się uda, przynajmniej takim, taką mam nadzieję, to będzie trzeba jak najszybciej spieprzać stąd. Bo tutaj już nie ma miejsca dla nas, znaleźć sobie jakieś inne przytulne miasto albo... Nie wiem, tylko nawet oszczędności nie mamy, bo wszystko wydaliśmy, żeby spłacić tego... tego skąpca e, głupiego, który nam kasę pożyczył, Bruno. O kurde, zaczyna się naprawdę robić gorąco. Gdzie mam jechać? Gdzie jest to planetarium? Bo ja tak sobie... Co jest grane? Gdzie jest... O, tam, dobra. Jadę sobie, jadę, a nawet nie mam pojęcia gdzie. Pogoda zdecydowanie nie dopisuje i jest raczej smutna niż... I wskazuje na coś niedobrego, o tak to ujmę, niż wesołe słoneczko, jakie to bywało w Mafii. Pad, rzadko pada, w sumie raz chyba się tylko zdarzyło, że padało, a tak to raczej była dobra pogoda. A uwaga, drifting, nawet pod koniec naszego... Wow, prawie, prawie, prawie życia i ten... Dobrze się bawimy jadąc autem. Pamiętam ten widok, jak rozpoczynaliśmy, w zimie jechaliśmy tutaj, po tym jak Vito wrócił z, z wojny na chwilę. A już się to wszystko kończy powoli. Niesamowite, jak ten czas mija. No nie, no znowu. No. No wysiadać. Dobra. Teraz się zwijamy od nich. Zdążą ruszyć czy nie? Nie, nie ma szans. Żeby mnie zdogonić, my prosto do planetarium lecimy. No nie wierzę w to po prostu. Ale ci tak też nie zdążą nas dogonić, nie ma szans. Zaraz to spadnie pięknie.
I jest. Już mamy po policji. Ciekawe czemu w planetarium. Interesuje mnie to naprawdę. O! Będziemy musieli iść dalej na nogach. Szkoda, że nie mam pełnego życia. Oczywiście ciągle o tym zapominam. Mamy jakieś pistolet. A, nie no, wyposażenie jest całkiem niezłe. Tutaj mamy iść? Tu? O, okej.
Hey, fellas.
Hey, Vito. The boss wants to see you.
Good. I want to see him, too.
One, uh, one thing, though, Vito. I gotta take your gun.
Yeah, all right. Here you go.
O kurde. O, o. Co ty żeś narobił, Vito? O, kurde. Gdzie oni są? Odleciał pięknie. Dobra, gdzie jeszcze jest? Gdzieś tam naprzeciwko mnie jest. Nie jestem w stanie go uchwycić. Dobra. Co prawda wstrzelił we mnie pięćdziesiąt kulek tysięcy. Przydałoby się zmienić. Pięknie. No i jeszcze ty tylko. Dawaj. Wychylaj się. A, jeszcze nie zginąłeś? No, podnosimy. O, tego też lubię naprawdę. Się nam rzeź zrobiła. Niewiniątek. To było głupie z ich strony. Okej, na razie idzie dość prosto. O! Nie! Wierzę, że mi się amunicja teraz skończyła w tym momencie. O matko. Powiedzcie, że wszystko od nowa. No.
Wow, powiedzcie, że to było nieźle rozwiązane. No chodź, wychyl się, wychyl się. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tyk, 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 jedziesz. Dobra. Hedzik założony. Teraz uwaga, bo tu pójdą. Trzeba uważać naprawdę, bo nie chcę takiej samej sytuacji. Jeden. Drugi. Trzeba władować w nich kulki po prostu. Uwaga. Pięknie. Na razie jest nieźle, na razie jest nieźle, moi drodzy. Słaba przykrywka bardzo. No chodźcie tu. Kto tu chce się ze mną postrzelać trochę? <laughs> No, co jest grane? No, wystaw się. Gdzie oni są? Gdzie on jest? Ja go w ogóle nie widzę. No, fuck. Tam jest. Co mu? Co jeszcze we mnie strzelił, czy co? Tego nie widziałem. O kurde. Jep! Tam nikogo nie ma? Nie.
Jeden. Fuck. To się nada nieudane strzały. Widziałem cię! Kotka i myszkę gramy? Chyba to wszyscy, nie? Czy coś jeszcze tutaj może wyskoczyć? Pięknie, Vito, naprawdę jestem z ciebie dumny. Ale to jeszcze nie koniec. No kurde. Dobra. Jeszcze jeden. Gdzie jesteś, mój drogi kolego? No nie jest źle, nie jest źle jak na razie. Ten Thompson jest tak zajebisty, jak mi się podoba ta broń. Jak oni giną? Wow, znowu mało brakowało, abym... A był bez amunicji, trzeba pozbierać w ogóle trochę. Hehehe, trójeczkę. Dobra, jeszcze mamy jednego do zabicia. Chyba. Trzy, dwa, jeden. Pięknie. No to co? Wchodzimy, moi drodzy. No tak, może skradaj się, bo...
Well, look who it is. This is who they send? This is an insult.
No, ale smutno.
What'd they tell you, Vito? Take care of me and all's forgiven? You really think they're just gonna let you walk after everything you did?
O, o, cholera.
Then again, chumps like you never do think about the big picture. But your buddy Joe understands, don't you, Joe?
No nie.
What the fuck is this?
I could ask you the same question.
Loyalty's a funny thing, huh, Vito? No such thing as friendship in this business. Didn't your old pal Leo teach you that while you're sucking his cock back in the can?
You're just a fucking pawn, Vito. It's all you ever were. When are you gonna realize that?
Joe, you just gotta trust me.
You think I give a shit about the feds? All those tired old fucks on the commission? They're using you, Vito. Just like Clemente used you. Just like I used you. Just like that rat fuck Henry used you. You vouched for that piece of shit. Brought him into my house. And now, you dumb fuck, you're gonna pay for it. Now, Joe.
Hey, if you're gonna pull that trigger, do it already.
What are you waiting for?
Vito, let's shoot this cocksucker.
Remember what we talked about, Joe.
On three.
You're gonna throw all that away?
One,
Do it!
two.
Now!
Yo. No i o to chodzi. Dobra, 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 dobra. Wiedziałem, że on nas nie zabije. Gdzie jest ten frajer?
God damn it, somebody kill these two psychos!
Ale się przemieszczał. Gdzie jest ten?
You dumb bastard, you don't stand a chance.
Au.
You can't kill them all. You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Gdzie to jest wszystko? Kurde, zaczyna mi brakować broni. Co ten frajer tu robi? A, okej, dobra.
Come on already! There's only two of them!
Gdzie on jest? Jest gdzieś tutaj. Dobra, wykończyła wykończyć tych, żeby potem mnie nie zaskoczyli przypadkiem.
<laughs> Oh, I kinda miss this. Reminds me of my Prohibition days.
Nie! Kto? Szlak! Myślałem, że on upadł i nie żyje. Jak może wstać po tylu kulkach? O! Dobra, jeszcze raz. Może tym razem się lepiej uda.
God damn it, somebody kill these two psychos!
Gdzie jest ten frajer?
You dumb bastard, you don't stand a chance. You can't kill them all.
E.
You really are insane, aren't you? I'm gonna enjoy watching you die.
Pięknie Joe go ściągnął.
Come on already! There's only two of them!
No jazda, jazda.
Pięknie, Joe. Jakim cudem wstaje ten frajer? Widzieliście? Ile miał życia? O.
You know something, Carlo? For the last ten years, all I done was kill. I killed for my country. I killed for my family. I killed anybody that got in my way. But this one, this one's for me. Fuck you.
Co to mu wyleciało z głowy?
Fucking prick.
Oj, się udało. A, uff. Dobra, wychodzimy.
I sure as hell hope you know what you're doing here.
Don't worry, I took care of it. You'll see. So, uh, what was he talking about back there?
Nothing. He made me an offer, that's all.
Yeah, I figured out that much. What kind of offer?
He wanted me to whack you. Said he'd make me a capo, give me my own crew. You know, pretty much everything I ever wanted.
Yeah? So why the hell didn't you do it?
Remember that five bucks you owe me?
<laughs> O, ale teraz było, było ciężko.
What the hell is this?
It's all right, Joe.
Is it done?
It's done.
All right, then. Looks like a celebration is in order. Come on, let's head to the cat house.
Sounds good to me.
Come with me, Vito. There's more we need to talk about.
All right, we'll see you over there.
Czemu jest smutna muzyka?
All right. So what's the big secret?
Nie.
Hey, hey, what the hell's going on? Where they taking Joe?
Nie.
Sorry, kid. Joe wasn't part of our deal.
O matko boska.
Wow. No muszę powiedzieć, że tego się nie spodziewałem. Bardzo mocne zakończenie, że tak to ujmę. No, to, że zabijemy Karla, to było przewidywalne, a to, że Joe zginie, to już na pewno mniej. Wow, nie, naprawdę, muszę wam powiedzieć, że świetna gra. Klimat niesamowity, wydaje mi się, że nawet lepszy niż w G T A. Niestety brakowało mi tej otwartości świata, ja wiem, że można rabować, sprzedawać auta, garnitury ubierać, to wszystko, ale to jest jednak troszkę mało. Niemniej jednak jedna z lepszych gier na pewno, w które grałem, ten klimat to jest naprawdę niesamowite i mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze, pomimo tego, że niektórzy już to przeszli, pomimo tego, że e, wiedzieliście, co się stanie, to że bawiliście się razem ze mną bardzo dobrze. Jeżeli wam się podobało, to nie, zap- nie zapomnijcie napisać komentarza, jeżeli chcielibyście coś innego, też nie zapomnijcie e, o tym wspomnieć. Ja wam dziękuję bardzo za całą wspólną serię i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnych, <laughs> w sumie seriach. Na razie, cześć!